Która drużyna wyjdzie z tego meczu zwycięsko? Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie. Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek. Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski, zapraszamy. Wraca polska Ekstraklasa. Może nie najlepsza, ale nasza. Czas na pierwszą kolejkę sezonu. Drużyna Jagiellonii Białystok podejmuje GKS Katowice.
Kto, jeśli nie oni, są naturalnym kandydatem do wygranej nie tylko w tym meczu, ale i w całej lidze. Oczywiście wiele jeszcze się wydarzy, ale już teraz widzę, jak wielka jest ich determinacja i wola zwycięstwa.
Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Zrobił nam się teraz taki typowy, ale może teraz będzie szansa. Proszę, już otworzył się wynik meczu. Trafić szybko to jak trafić dwa razy, jak mawiają bokserzy.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0. Time teraz remis. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Mamy aut bramkowy, wznowią od własnej bramki.
Niesamowite, jak blisko wyrównania była teraz przegrywająca drużyna. Wszystko wyglądało jak należy i tam musiała paść bramka, a jednak nie padła. Wszystko dzięki interwencji bramkarskiej.
Uwaga! Otrzymujemy informację o zmianie rezultatu w meczu Legii Warszawa.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Legii Warszawa. Obecny wynik brzmi 1-0. Na zegarze 17 minuta.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Komfortowo zatrzymuje ten strzał. Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Świetnie, znów zblokowany strzał. Uwaga, ma szansę! Co za interwencja bramkarza. Zespół sporo mu teraz zawdzięcza. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować.
Mogło coś z tego być. Znakomita interwencja.
Jagiellonia Białystok sprawiała w minionym kwadransie znacznie lepsze wrażenie niż rywal. Widać, że nie zadowala ich jednobramkowe prowadzenie. Mają, ale mamy zagrożenie bramki.
Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Oj proszę, udana interwencja przy dośrodkowaniu. Ale podanie nie trafia do adresata. Jesus Imaz. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. To jest kolejna strata. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę.